Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników nowości. Mam dzisiaj dla Was ciekawostkę. Perfumy o nazwie Współczesna Księżniczka, Modern Princess. To jest kartonik, zaraz Wam go pokażę. Taki czerwony, wyróżniający się, na pewno będziecie go na półkach sklepowych widzieć z daleka. Biel i czerwień, radzę Wam na to zwrócić uwagę. I teraz jeszcze złoto, trochę złota, Lanvin. To zobaczcie z bliska logo Lanvin w kolorach złotych, biało-czerwony napis. Te kolory, czerwień, złoto, biel, jak wspomniałam, uczulam. Zwróćcie na to uwagę, bo one się będą pojawiać. A teraz flakonik, kochani, flakonik wpisujący się w trendy, bo były flakoniki w kształcie torebki, były flakoniki w kształcie szpileczki. Na przykład Carolina Herrera miała takie perfumy, choć nie tylko. A to jest flakonik w kształcie sukieneczki. Jeanne Lanvin słynęła z kreacji balowych, wieczorowych. I to jest taka, powiedzmy, taki motyw, no szczególnie ta część flakonika właśnie przypomina tą sukienkę z tafty, taką à la bal debiutantek. To jest taka moja interpretacja. Tu macie złote motywy. To ma być z kolei motyw łańcucha. Też taki dość charakterystyczny dla tej marki element. I też taka dygresja, słuchajcie, w kolejnej nowości, ją tu nawet za mną widać, też będzie flakonik z płynem, czyli soczkiem w podobnym kolorze, będą złote elementy, więc to ewidentnie nam się już rysuje jakiś trend i widziałam, że w innych produktach wygląda to podobnie. Także już coś można wskazać. A z kolei zapach. Zapach tego, tej współczesnej księżniczki jest zaskakująco dyskretny i modny. Taki dla rzeczywiście młodych osób, które lubią klimaty nowoczesne, owocowe, bo mamy tu jabłko i czerwoną porzeczkę. Młodzi kochają czerwoną porzeczkę w perfumach, ale żeby perfumy nie wędrowały w stronę tych klimatów jadalno-kulinarnych, jest to ładnie zbalansowane kwiatami. I mamy tu jaśmin oraz frezję. I o ile jaśminu powiedziałabym, że jest szczypta, to frezji już jest garść i ona jest wyczuwalna gdzieś tam z pomiędzy tych nut owocowych wysuwa się ładnie ta frezja, ale to nie wszystko, bo mamy też tu nuty drzewne. Producent ładnie nazywa te nuty drzewne nutami białego drewna i mamy tu nuty białego piżma oraz wanilii. I wanilii też jest, jest szczypta, a powiedziałabym tego drewna jest spora garść. Stąd perfumy zapewne kojarzycie, jabłko plus drewno to się tak nam troszeczkę kojarzy z Light Blue Dolce Gabbana i ja też miałam takie skojarzenia w pierwszej chwili, ale to był może kilka sekund. Potem właśnie zaczynała się ta wędrówka przez te owoce, takie bardzo przyjazne.
I ten produkt taki jest dyskretny, nie jest jakiś szczególnie rażąco, to pokażę Wam to logo Lanvin czerwone, nie jest jakiś rażąco ekstrawagancki, bo księżniczki i no powiedzmy osoby z tych wyższych sfer, one lubią, bardzo cenią dyskrecję. Rzadko możemy zobaczyć, żeby ubierały się powiedzmy gdzieś przebywając w szerszym gronie jakoś szczególnie wyraziście i ekstrawagancko. To nie te klimaty, to nie ta, nie ta sfera. Chociaż perfumy są reklamowane bardzo ciekawym spotem reklamowym. Widzimy młodą osobę, która gdzieś tam po linie spuszcza się ze ściany i gdzieś tam pędzi, ubrana w czarne skóry, taki trochę strój może nawet przypominający strój szpiega, potem przebiera się szybciutko w czerwoną sukienkę falban, z falbankami, taką właśnie trochę ala no, wieczór w dobrym towarzystwie, kładzie się do łóżka i czeka na pocałunek księcia, można tak się domyślić. No, zobaczcie, w opisie filmu będą linki do mojego bloga, a na tym blogu będzie link do tego filmu. Ale jak wpiszecie Modern Princess, na przykład właśnie tu na YouTubie, to znajdziecie ten film. Moim zdaniem nie do końca ten film oddaje charakter perfum, bo to jest po prostu dyskrecja, uśmiech. Zachęcam do mojej, mojego opisu, moich wrażeń, czy mojej definicji idealnej użytkowniczki tych perfum. Będzie się troszkę różniła od tego, co znajdziecie w oficjalnych informacjach. Perfumy są dyskretne, ale dość trwałe. To znaczy może być tak, że po godzinie, po dwóch nie będziecie za bardzo tego produktu czuć, ale powiedzmy, bo ja naniosłam to na takiej wierzchni ubranie, kiedy testowałam te perfumy i powiesiłam sobie ten sweter gdzieś tam po prostu i na, za dwa dni jeszcze ten zapach czułam, ale naprawdę bardzo dyskretnie i takim y, lekko zawoalowanym, zarysowanym woalem. Więc to jest właśnie taki produkt dla kogoś, kto szuka perfum eleganckich i dyskretnych. Kto szuka czegoś wyrazistego, to też Wam zrobię o tym film, ale to będzie później. Na razie tutaj odkładam moją współczesną księżniczkę. No świetnie wygląda ten flakonik. Już no właśnie na Instagramie, kiedy pokazałam zdjęcie, już były takie komentarze, właśnie zgodziły się dziewczyny. Właśnie nawet zaproponowały taką definicję, że właśnie to jest zapach elegancki. Ale ja bym dodała, że to nie jest ta elegancja spod znaku piątki, która jest powiedzmy taka dla młodych trochę trudna w odbiorze, tylko jest to elegancja spod znaku czegoś bardzo współczesnego, takiego właśnie dla młodych osób współczesnych albo młodych duchem po prostu, które nie lubią tych klimatów retro. Albo dla kogoś, kto lubi mieć bogatą półkę od czegoś bardzo wyzywającego, wyróżniającego się, na przykład nisza przez klasykę, aż po coś bardzo, bardzo współczesnego. To to jest właśnie ten klimat. Bardzo, bardzo współczesny, dzisiejszy. Powiedziałabym do pracy na co dzień.
No, takie perfumy po prostu na pewno warto mieć, nawet powiedziałabym, trzeba mieć. Cieszę się, że miałam możliwość je przetestować. Jeśli znacie, jeśli wąchaliście, to podzielcie się wrażeniami. Jeszcze może tak dodam tylko tyle, że premiera tych perfum miała mieć miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, a w Polsce miała dwa dni temu, trzynastego marca. I moim zdaniem to był termin najodpowiedniejszy, bo to są właśnie takie typowo wiosenne perfumy. To by było na tyle. Dziękuję. Kochani, w okularach będzie jeszcze kilka filmików, bo po, po prostu to są takie problemy trochę zdrowotne. To nie jest jakaś potrzeba y, po prostu pokazywania modnego mo- modelu okularów, mam nadzieję, tylko po prostu no, tak się złożyło, że na razie muszą mi towarzyszyć. Dziękuję Wam za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.